Szanowni Państwo, jesteśmy na A4. Jedziemy do Wrocławia, do schroniska dla psów oddać Sarę, bo mamy jej dość. Jest brzydka. No dobra, to jesteśmy pod schroniskiem. Brać mi tego psa i kurde, spadamy stąd. Niedobrze, słuchajcie ludzie. Nie dość, że nie przyjęli psa, to jeszcze dali drugiego. Poznajcie Kolę. Kola, pokaż mordkę. To jest Kola. Piesek też po dziwnych przejściach, ale damy radę. Idziemy? Powiedz, co ty za jeden? Czego ode mnie chcesz? Chodź, idziemy na spacer. Chodź. Chodź, idziemy. Chodź, chodź. Kola. Mordka. Gdzie ty jesteś? Siad leżeć i w ogóle. Głównie w ogóle. Krótko o Coli. Kola jest psem przywiezionym do schroniska jako pies porzucony. Kola jest przerażająco chuda. Ona chyba jeszcze bardziej chuda jest od Sary, tam pod sierścią są same kości. Między innymi dlatego, że ona ma permanentną biegunkę od paru miesięcy. Biegunka po pierwsze spowodowana jest pasożytami jelitowymi, które cały czas leczymy. Natomiast drugą przyczyną jest to, że Kola była przez właścicielkę karmiona głównie frytkami. Nie wiem, co to w ogóle za debilny pomysł, żeby psa karmić frytkami. Pies był porzucony, właścicielka nie chce jej z powrotem, bo jest jej niepotrzebna Kola. I między innymi głównym argumentem jest to, że pies nie utrzymuje czystości. W ogóle co to za pomysł, żeby pies nie utrzymywał czystości? Moje zwierzęta utrzymują czystość i koniec. Albo wyprowadzka. Kola jest młodą, 10-miesięczną suczką. Nie miała jeszcze cieczki, nie jest dorosłą samicą, jest młodą, niewychowaną gówniarą, nad którą trzeba ostro pracować. Kola jest psem nienauczonym kompletnie niczego. Wszystkiego musimy ją od podstaw nauczyć. W przeciwieństwie do Sary, która bała się ludzi, Kola zupełnie się ludzi nie boi, a nawet ich ignoruje, niczym husky. Natomiast jest pewien problem z obcymi psami. Kola prawdopodobnie dorastała w towarzystwie psów stróżujących na zamkniętym terenie, zupełnie nie używa nosa, bo psy zamknięte na ogrodzonym terenie już wszystko wywąchały. Natomiast niczym pies stróżujący przy pomocy oczu i uszu patroluje teren i nieustannie wypatruje zagrożeń, w tym wypadku obcych psów. Zobaczcie, jak wyglądało pierwsze spotkanie z Sarą, po którym sobie pomyślałem, o kurde, będzie problem.
No, spokój. Cicho, cicho. Moment.
Okej, kola. Chodź, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy. Mateusz, weź ją, bo jest ona silna. <laughs> Weź ją mocno.
Ona się może wyrwać z tego, z obroży.
Tak, ze smyczy.
Idziemy.
Oj, przepraszam.
Oj.
Na łapę nadepnąłem.
Pierwszy poważny problem, ja nie życzę sobie żadnego szczekania w pensjonacie. Jakiekolwiek szczekanie w pensjonacie w ogóle nie wchodzi w grę. Wyłącz telefon. Panie w schronisku zapytały, a co będzie, jeśli psy się nie zaakceptują? Ja powiedziałem, nie ma takiej opcji.
Cały czas ją obserwuję.
Jak do tego doprowadziłem w pół godziny, już wam mówię. Słuchajcie, w internecie jest mnóstwo głupich filmików nagranych przez najczęściej młode bambinistki. Filmików mówiących, jak należy traktować psa, jak należy respektować jego uczucia i emocje, a gdy piesek jest agresywny, należy przeanalizować, dlaczego on taki jest, co się wydarzyło w jego przyszłości, a najlepiej to go pogłaskać i uspokoić. Oczywiście nie jestem zawodowym behawiorystą, jestem wiejskim behawiorystą, na niczym się nie znam, ale w moim odczuciu nie ma głupszego sposobu niż właśnie ten. Moja metoda jest zupełnie inna, szanowni państwo, i jak do tej pory bardzo skuteczna. Mianowicie z psami całą rodziną stanowimy stado. Pies jest prostym organizmem, prostą psychiką, nie ma najmniejszego znaczenia, co się wydarzyło wcześniej. To, co było, to i tak już było. I tak tego nie zmienimy. Teraz zaczynamy nowe życie, na nowych zasadach, w których ja jestem przywódcą stada. I w tym względzie nie ma żadnej dyskusji. Z tym, że uwaga, nie mogę być przywódcą niestabilnym, nerwowym, przestraszonym. Muszę być przywódcą spokojnym, asertywnym, jednocześnie pewnym siebie, zapewniającym mojemu stadu poczucie bezpieczeństwa. Psy muszą być przekonane, że pod moją opieką nic im się złego nie stanie, że ja mam zawsze rację. Tak jak w pododdziale wojskowym żołnierze nie biją się w obecności oficera oraz nie podejmują samodzielnych działań bojowych bez wyraźnego polecenia. Oczywiście jest czas na zabawę, jest czas na spontaniczność, ale nie w dowolnym momencie, wtedy, kiedy każdy sobie chce, bo to będzie chaos. Psy, mając stabilnego, silnego przywódcę, będą go darzyły szacunkiem oraz miłością, albo jak to już jest w przypadku Sary, niemalże boskim uwielbieniem.
Grając rolę przywódcy stada nie mogę być nerwowy, agresywny, a już tym bardziej bić psa, bo wychowam psa przestraszonego, niestabilnego, a być może nawet nieprzewidywalnego i niebezpiecznego. Odgrywanie roli przywódcy stada jest podobne do odgrywania roli króla w przedstawieniu teatralnym lub w filmie przez aktora. Całą swoją postawą muszę emanować majestatem i pewnością siebie, tak żeby psy nie miały najmniejszej wątpliwości, że ja wiem, co robię, one w 100% mogą zdać się na moje decyzje. Jednocześnie uwaga, pies doskonale wyczuje energię człowieka, który nieumiejętnie udaje lidera, a tak naprawdę nie jest pewny siebie lub jest przestraszony. Odgrywając rolę przywódcy stada, trzeba jak najmocniej uwierzyć w to, że tym przywódcą się jest. A tu widzimy doskonały przykład pokazujący, jak mowa ciała i dominująca pewność siebie działa w świecie zwierząt. W tym przypadku to kot daje do zrozumienia aligatorowi, że to on tu rządzi, on jest panem i królem tego terenu. Instynkt każe wycofać się aligatorowi w konfrontacji z dominującą postawą ciała. Niejednokrotnie można też zobaczyć, że małe psy rzucają się na wielokrotnie większego przeciwnika i groźniejszego. Ich niezachwiana pewność siebie wynika z niewłaściwego wychowania, w którym małemu pieskowi wszystko wolno, wszystko uchodzi na sucho, więc piesek czuje się panem i władcą i to on rządzi w swoim stadzie, a ludzie widząc jego agresję myślą sobie, ale słodziak się śmiesznie złości. Jednocześnie nie stawiają mu żadnych granic, bo przecież nie można ranić takiego małego serduszka. I tu właśnie widzimy klasyczny przykład idiotycznego zachowania właściciela polegającego na nagradzaniu agresji.
Ona siedzi taka smutna tam.
Chwilowo zapanował pokój i młoda się przestała rzucać na Sarę. Trzeciego dnia ten ich pokój jest ciągle niestabilny, bo Kola się boi Sary. Kola, ej, nie wolno. Nic się nie dzieje. Chodź. Idziemy. Chodź. No, idziemy. Proszę bardzo, już pieski razem chodzą. Taki specjalista od psów. Pogodził pieski. Idziemy. Co jest? Idziemy. A chodź do Sarci, Kola. Chodź. Chodź do Sarci. No chodź, tu chodź. Do Sarci. Tak, a Sarcia taka. I taki Koluś taki. I Sarcia taka. No tu, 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 tu. Tak, do Sarci. Tak. Tak, dwa pieski. Tak, łapą Sarcię chcesz? Chodź do Sarci. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No, chodź, chodź. Tak, łapka, łapka, łapka. Tak, no, bardzo ładnie. Pieski, pieski.
No, tak. Widzicie, nie ma się co gryźć. Wszystko w porządku. Tak, pieski, pieski, tak, tak. No, bardzo ładnie. Pierwszy raz razem na podwórku luzem. Chodź, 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 chodź. Tak, chodź. No, dawać, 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 łajzy. <laughs> Cię nie umiem wskoczyć. No, chodź. Chodź, tu po schodkach. O. Daj patyczka. Gdzie jest patyczek? Tu leży. Uwaga. Co tu się wydarzyło? Kola jest niewychowana, więc Sara stawia jej granice. Nie ma tu agresji, jest tylko reprymenda ze strony psa stojącego wyżej w hierarchii. Zwróćcie uwagę, jak to poskutkowało perfekcyjnie. Połóż. Ja oczywiście ściśle kontroluję interakcje między nimi, ale Sara jest bardzo mądrym psem i wspiera mnie w wychowywaniu Coli. Natomiast ja wspieram ją w działaniach pożądanych. Jednocześnie bardzo uważnie kontroluję, żeby nie przerodziło się to w agresję. Niedopuszczalne jest jakiekolwiek agresywne gryzienie. Chodź, daj. Jeszcze raz. Uwaga. Zwróćcie uwagę, jak niesamowicie zadziałała jedna reprymenda ze strony mądrego psa. Moje reprymendy tak nie działają. Tylko proszę mi nie gryźć, Sary. To jest nadal czwarty dzień. Zabawa pyskami jest w moim stadzie dopuszczalna, natomiast ja cały czas pilnuję, żeby to nie eskalowało, broń Boże, w jakąś stronę agresji. To ma być łagodna zabawa, takie zapasy. Kola to jest ta z paskiem na szyi. Jaka jest różnica? Sara jest psem mocno węszącym. Posługuje się tak, jak powinno być, głównie nosem. Cały czas węszy, cały czas węszy. Natomiast ta wcale. Ona patroluje teren przy pomocy oczu i uszu. To się pomału zmienia, bo ona naśladuje Sarę, ale jeszcze się nie zmieniło. Chodź.
O co chodzi z tym węszeniem, już Wam mówię. Hierarchia ważności zmysłów u zrównoważonego psa to jest najpierw węch, potem wzrok, a na końcu słuch. I tak powinno być. To jest takie sprzężenie zwrotne, bo z jednej strony węszenie uspokaja psa, a z drugiej strony pies musi być spokojny, żeby węszyć. O, a po tygodniu już tak się chodzi z pieskami. Zapanowała pełna miłość prawie że. Sarcia, Kolcia, idziemy. Idziemy grzecznie. Tak, tak. Chodźcie, chodźcie. A tak wygląda sprzątanie pokoju. Mordy! Mordy w kubeł! Dziewczyny! A Kola dzisiaj zaczęła węszyć. Przez cały spacer prawie węszy. Proszę, jak psy się nagle zmieniają. Przez 12 dni nie węszyła, a dzisiaj węszy. No, przedtem nie węszyła wcale, a teraz nie możemy iść na spacer, bo Kola non stop węszy. Jest zajęta. Nie? Sara by poszła. Wąchaj, wąchaj. Bardzo ładnie. Tak. <laughs> Bestie. Bestie dwie. Czego ty ją w ogon ciągle gryziesz, co? Kola już w 100% zaakceptowała Sarę, natomiast ciągle mamy problem z obcymi psami, wobec których Kola wykazuje agresję podszytą lękiem. Behawiorysta ze schroniska przesłał nam opis techniki, która pomaga zwalczyć takie zachowania, więc pracujemy. O, robimy postępy. Tu są dwa psy za płotem. Sarcia koło nich. A tu jest Kola sobie spokojnie. Idziemy. No, idziemy. Bardzo. Dobra, kolejna sytuacja. Piesek mały jest za płotem. Idziemy. Nie. O, proszę bardzo. No. To jest znajomy Sary. Idziemy grzecznie, chodź. Bardzo ładnie. I trzecie spotkanie. Proszę, tu Berneńczyk. Też znajomy Sary. A tu Kola. Oto eksperci ogrodnictwa, a oto aranżacja ogródka.
Ładnie to, tak? Tak, tak, to wasza sprawka. O. Mordki dwie. Zostaw kota. A teraz uwaga, przepiękny przykład psiej rozmowy, w której Sara pomaga mi korygować niewłaściwe zachowania coli. Zachowania, które są niedopuszczalne w moim stadzie, w tym wypadku chodzi o gnębienie kota. Sara czeka na moje polecenie, po czym wkracza do akcji. W tym momencie kazałem Sarze zainterweniować. Zrób porządek z nią. Co to za kurde gonienie kota? O właśnie, tak. Tak. Nie wolno gonić kota. Dobra, co tu widzimy? Sara, która prawie nigdy nie trzyma ogona powyżej linii grzbietu, nagle postawiła ogon niemalże do pionu, wspina się na kole, przydusza ją swoim ciężarem ciała i warczy, zachowując się jak pies dominujący. Następnie swoim ciałem odgradza kota od coli. Teraz Sara ziewa, co jest sygnałem uspokajającym, co tłumacząc na język polski mogłoby oznaczać: uspokój się, odczep się od kota, a my się nie będziemy bić. Kola otrzepuje się, pozbywając się napięcia, okazuje uległość, trzymając ogon opuszczony i odchodząc na miękkich łapach. Sara patrzy na mnie, co ja na to, i gdy ponownie zbliża się do coli, kola ziewa, wysyłając sygnał uspokajający w stronę Sary. Sara oblizuje się, kończąc potencjalny konflikt, ale cały czas pilnuje, żeby kola nie startowała do kota. Godzinę później kot się ponownie pojawił, ale kola doskonale wie, że Sara jej zabroniła go gonić. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Widziałaś? Broń pana. No. Dzięki za ratunek. Idziemy. Sara się czegoś przestraszyła, bo patrzy... Zostaw, zostaw! Hej, chodź tu, chodź tu, do mnie! Zostaw. Siad! Siad, siad. Sara się czegoś przestraszyła, bo patyczek wylądował koło czegoś dziwnego. Czegoś, co syczy.
I straszy mnie. Czy to jest żmija? Jak sądzicie? Hej, odejdź, zostaw. Możliwe. Ma zygzaki. Dobra, postanowiłem zaryzykować. Sarę pierwszy raz puściłem, jak była u nas 4 miesiące. U Coli minęły 2 miesiące. Jeszcze tak średnio wraca na przywołanie, ale ryzyk fizyk. Kola, idź. Sara, daj patyczka. Chodź, daj patyczka. Czekaj, czekaj, zostaw. Uwaga. Chodź, daj patyczka. Siad. Kola, do mnie. Do mnie. Kola, do mnie. Chodź. Stój, siad. No, na razie działa. Rzucimy. Nie ma na razie innych tych bodźców w postaci innych psów na przykład. Albo kota, nie daj Boże. Uwaga. Chodźcie. Chodźcie, dziołchy. Siad. Połóż patyczka, połóż. Połóż tu, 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 tu. Ej, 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 stój. Daj. Sara. Jestem bardzo nakręcona tym patyczkiem, żeby mnie słuchać. Kola też siedzi grzecznie. Proszę bardzo. Uwaga. Pędzą suki. Mokre suki, bo trawa jest mokra, jest wilgoć, jest rosa. Mokre suki biegają. Chodźcie, mokre suki. Kola, chodź do mnie. Bardzo ładnie. Czekajcie. Chodź, daj. Połóż. Połóż. Kola nawet chyba nie jarzy, że została opuszczona luzem. Tak wyszło. Dobra, idziemy dalej.
Czy oto są dwie płcie? Tak, są i zawsze były. Dwie płcie.